Siema!
Siemaneczko. Dzisiaj otwieramy ostatnie saszetki z sezonu 2024-25.
Ekstraklasa.
Teraz już niestety będziemy musieli czekać na sezon 2026.
Ale już pewnie jutro będzie.
Już to będzie? Nie wiem, zobaczymy.
Nie wiem, powinno być, bo już tak szybko mija ten czas.
Nie, chyba jeszcze nie. Dobra, które wybierasz?
Teraz z twojej strony, bo będzie autograf.
A dobra, to wybieraj z mojej strony. Które otwieramy najpierw? Czerwoną może, co?
No dobra, tak jak wczoraj.
<clears throat> Tak jak wczoraj. Ja chyba wczoraj otwierałem pierwszą zieloną, ale nieważne. Teraz otwieram pierwszą czerwoną.
Nie, czerwoną chyba.
O! I już coś mam.
Dobra, chyba zieloną albo czerwoną.
Ja mam Lecha Poznań. Michał Gargul. Łukasz Gerstenstein. Boże, trudne nazwisko. Tomasz Walczak.
Ja nawet nie mam numerowanej karty.
Grabowski. O, jest taka ładna kolorowa.
A nawet nie mam numerowanej.
Ortiz. I what? Signature w czerwonej? Authentic Signature 87 na 149. Proszę Państwa, co tu się dzieje?
Aha, to nie będzie autografu w moim.
Wachlowist. Jak to jest możliwe, że w tej czerwonej, czyli najsłabszych kartach, mamy Authentic Signature Level 1 87 na 149. Authentic Signature.
Trzymaj, to są twoje karty.
No dalej <clears throat> sprawdzamy, co ty masz. No może też będziesz miał.
Nie będę.
No dalej, czytaj.
To na pewno nie mam.
No dobra, ale czytaj.
Kobilek, winagry. Ej, winagre to już chyba wczoraj był. Winagre.
Być może.
Ale to było ten wybór kibiców.
Aha, okej.
Kowacik. Mikołajewski.
I?
Baki, coś tam ta. Ta na końcu jest dziwna taka.
Bakiś? Bakisz? Bakis? Jakoś tak.
Na pewno nie si, bo si jest na...
A widzisz, to jest taki kolorowy jak ten. To jest blue chyba. Ok. I?
To co?
I Silent Force. Shehu? Chyba tak. Tego położymy? Tutaj go położymy. <clears throat> I zielone. Nie sprawdzaj na razie. Później sobie zobaczymy. Wiesz, to żeby to była niespodzianka.
Jaka niespodzianka, jak tylko ty miał.
No, ale w czerwonym. To jest w ogóle zaskakujące. Zamienimy się? Czy chcesz mieć tamte?
No dobra, możemy się...
Dobra, ale nie sprawdzaj.
No dobra.
Tutaj będą leżeć, dopóki ja nie zobaczę tych najpierw.
Jezus, no.
Jarosław Jach. Kogo jeszcze mamy? Kun. Szczęśniak. Ładun. Janasik. Patrz, masz Road to Hero, takiego niebieskiego.
No.
Numerowanego.
Gdzie numerowany?
40. No 40 na 55, widzisz tutaj?
Aha.
Bardzo ładny. A kto to jest? Cybulski Kamil. Numerowany. Fajnie, znowu mamy ostatnie saszetki w sezonie i znowu są jakieś fajne.
No gdzie fajnie?
Force, Silent Force Kastrati, ale chyba wczoraj mieliśmy Kastratiego, ale może i nie. I Debut Chronicles, Świerczok.
Chyba nie.
Chyba nie mamy Świerczoka jeszcze w Debut Chronicles.
Świrczuk. Świrek.
Dobra. <clears throat> I teraz co mamy?
Rodin.
A zwykła bazóweczka.
Lisowski.
Mhm.
Bika. Dziwny chyba z Ukrainy jest.
Bikakcian.
Kema coś tam to. Trudne te nazwiska mają.
Kermitsis. Co dalej? Czerwiński, to nie takie trudne. <laughs>
Jasper jakiś.
Jasper. O, ale zobacz, tutaj mamy na przykład 22 na 30, znowu numerowana. Kolejna twoja numerowana karta.
Nie twoja.
O ja.
Twoja. Ja też chcę tą paczkę.
No i tak są wszystkie twoje przecież. I co dalej?
Teraz
Silent Force. Tsarenko.
Kuciak.
I znowu Debut Chronicles Kuciak. Nice. Na pożegnanie serii. Na pożegnanie w sumie wszystkiego z sezonu 2024-2025. Udało nam się wyjąć Authentic Signature. Wahlqvist to jest chyba, co? To jest Q. Wahlqvist. Numer 87 na 149. I to wyciągnięte z tej podstawowej czerwonej torebki. Jak ona się nazywa? Retail. Ok. To by było na tyle. Czekamy z niecierpliwością na sezon 2025-2026. Ale chyba dopiero we wrześniu będą. Dobra, nieważne. <clears throat> To na razie.
Pa.